Cześć! Tym razem kontynuujemy naszą opowieść o domach, muzeach artystów. Wcześniej byliśmy w Szwecji i Danii, a teraz zapraszam Was na krótką podróż po Norwegii, Finlandii i Islandii. Jak już mówiłam w poprzednim odcinku, koncept muzeów, pracowni artystów jest bardzo stary i poczytać o nim możecie w książce profesora Andrzeja Pieńkosa. Te pracownie, które potem często zostały przekształcone w muzea, są bardzo popularne również w obszarze nordyckim. Wiele z tych miejsc należało wcześniej do artystów, były to ich domy, pracownie, a nawet muzea zbudowane jeszcze za ich życia. Dom Akseliego Gallen-Kalleli w Tarvaspää. Akseli Gallen-Kallela już w tysiąc dziewięćset siódmym przeprowadził się ze swoją rodziną do małego budynku, który znajdował się właśnie w miejscowości nieopodal Helsinek. Budowla tej posiadłości w Tarvaspää zaczęła się w roku tysiąc dziewięćset jedenastym, a więc zaraz po tym, jak rodzina wróciła z długiej podróży do Afryki. Jest to dom, który został właściwie w pełni zaprojektowany przez samego Akseliego Gallen-Kallela. W tysiąc dziewięćset trzynastym ukończono zamek, który stanowił pracownię i galerię artysty, a galeria ta była przeznaczona już dla pierwszych prezentacji dzieł, a także dla różnych spotkań i imprez organizowanych przez tego znanego w Helsinkach artysty. Z kolei w środkowej wieży, w pokoju na samym jej szczycie, znajdowały się różne pamiątki, które rodzina przywiozła ze swojej afrykańskiej podróży. Choć od momentu przeprowadzki do Tarvaspää rodzina wyprowadzała się jeszcze i mieszkała w różnych innych miejscach, łącznie z tym, że w latach dwudziestych Gallen-Kallela pojechał na dłuższy pobyt do Stanów Zjednoczonych, to jednak Tarvaspää pozostało własnością rodziny. Mieszkały tam tymczasowo chociażby matka Mary, czyli żony Gallen-Kalleli. I w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, kiedy Akseli, Mary oraz ich córka Kirsti wrócili do Finlandii, to już na stałe osiedlili się w Tarvaspää i tam odnowiono zarówno dom, jak i pracownię tak, aby nadawały się już do stałego mieszkania, a kuchnię ustanowiono w miejscu, które wcześniej było miejscem do produkcji grafik. Wspomniana już um, wieża, w której pracował artysta, była też dla niego ważnym miejscem. Sam traktował tę wieżę jako takie odizolowane miejsce do pracy. Często zresztą chętnie nawiązywał do porównania siebie do mnicha, który właśnie w odosobnieniu pracuje w swojej celi. Cała bryła tego budynku przypomina inspirowane średniowieczną architekturą, niemalże bajkową architekturą zamków. Nawiązuje do całego stylu nowego romantyzmu, który inspirował się sam Akseli Gallen-Kallela. Tu też powstawały mm, słynne ilustracje Akseliego Gallen-Kalleli do Kalewali. Tervenspo zamieniło się w muzeum w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym i do dzisiaj można zwiedzać to miejsce właśnie jako dom, pracownię i y, zbiory y, dzieł tego fińskiego malarza. Halosenniemi, czyli dom i pracownia Pekki Halonena. Tuusula to miejscowość znajdująca się nad jeziorem, w niewielkiej odległości od Helsinek. Rodzina Halonenów osiedliła się obok jeziora Tuusula w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. To tutaj wybudowano ten dom, który zaprojektował sam Pekka i wykonał go ze swoim bratem Antim Halonenem. Zaprojektowany przez, był przez artystę jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, ale samą konstrukcję ukończono dopiero na przełomie lat tysiąc dziewięćset pierwszego i drugiego. Większą część budowli zajmuje dwupiętrowa pracownia, która została zainspirowana pracowniami paryskimi, a więc ta pracownia dwukondygnacyjna ma bardzo wysoki sufit, jest bardzo sowicie oświetlona przez wysokie okna i to faktycznie miejsce było idealne do pracy. Z kolei na drugim piętrze znajdowały się przestrzenie mieszkalne dla rodziny, jak i dla służby i można się było dostać do tej pracowni właśnie przez balkon, który okalał tę dwupiętrową przestrzeń. Pekka Halonen, jak wielu innych malarzy fińskich tamtego okresu, a więc przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, bardzo chętnie przedstawiał, no właśnie, jeziora i rozpostarty krajobraz fiński. A więc to miejsce, które znalazł sobie na dom i pracownię, było świetnym punktem obserwacyjnym. Zachowało się wiele szkiców i dzieł właśnie z okien jego pracowni. To, co widział Halonen ze swoich okien, było niezwykłą inspiracją dla jego sztuki. Był to też moment, kiedy inspirowano się właśnie takimi krajobrazami z jezior i widokami tej części Finlandii, które stanowiły bardzo ważny asumpt do budowania fińskiej tożsamości narodowej. W latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku bardzo popularne wśród artystów było budowanie sobie, no właśnie, takich letnich rezydencji nad jeziorem, takich rustykalnych domków, willi, w których mogli spędzać te cieplejsze dni. I Halosenniemi należy właśnie do tego nurtu architektury, która inspirowana była narodowym romantyzmem tamtego czasu. Halosenniemi otwarto dla publiczności już w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a później przekształcono je w muzeum. Do dzisiaj jest to muzeum artysty, ale też w tym regionie, właściwie nad wybrzeżem jeziora, znaleźć można domy innych artystów, nie tylko malarzy, ale też chociażby muzyków i kompozytorów. Muzeum Gustawa Vigelanda w Oslo.
Na pewno kojarzycie park z rzeźbami Vigelanda, ale być może większość z Was nie zajrzała do muzeum, które znajduje się w niedaleko. Sam park Vigelanda właśnie utkany jest rzeźbami tego wspaniałego artysty, ale muzeum należało kiedyś do niego i właśnie był to dom i pracownia samego rzeźbiarza. Ten neoklasycystyczny budynek został zaprojektowany przez architekta Lorenza Ree i sama budowa rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, kiedy Vigeland zaproponował miastu Oslo, że przeznaczy swoje prace miastu w niedalekiej przyszłości. Właściwie przeprowadził się do niego Vigeland dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim. Wówczas nie był on jeszcze gotowy. Do końca budowla trwała do lat trzydziestych dwudziestego wieku, ale już wtedy Vigeland korzystał z no, dzisiejszego muzeum jako ze swojej pracowni. Dopiero po drugiej wojnie światowej został otwarty jako publiczne muzeum w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym i jego oficjalne otwarcie nastąpiło w roku pięćdziesiątym. Artysta mieszkał w tym miejscu aż do końca swoich dni i co ciekawe został również pochowany w siedzibie dzisiejszego muzeum. Sam zaprojektował urnę i grobowiec na swoje prochy, które zlokalizowane są w wieży dzisiejszego budynku. Natomiast na drugim piętrze Muzeum Vigelanda możemy znaleźć też jego grobowiec. Muzeum Einara Jónssona w Reykjaviku. Einar Jónsson to jeden z najważniejszych artystów islandzkich, również pierwszy zawodowy, profesjonalny artysta właśnie na Islandii. Muzeum Einara Jónssona zostało wybudowane specjalnie dla niego. W roku tysiąc dziewięćset dziewiątym artysta zaproponował Islandczykom, że przekaże wszystkie swoje dzieła pod warunkiem, że państwo wybuduje specjalny budynek na ich przechowywanie, a także jednocześnie muzeum, które będzie do końca właścicielem tej kolekcji. Choć na początku parlament islandzki nie był za bardzo za tym pomysłem, to w tysiąc dziewięćset czternastym udało się zebrać pieniądze właśnie na powstanie tego muzeum i ostatecznie cały naród zebrał dwadzieścia tysięcy koron islandzkich i z tych prywatnych donacji udało się utworzyć Muzeum Einara Jónssona. Jeszcze za jego życia powstała budowla, w której mieszkał ten najważniejszy islandzki rzeźbiarz i to sam Jónsson wybrał lokalizację pod muzeum na Skólavörðuhæð, czyli jeden ze wzgórzy w Reykjaviku. Co ciekawe, w tamtych czasach miejsce, które upatrzył sobie Jónsson, było faktycznie na obrzeżach miasta i było to idealny punkt z jednej strony widokowy, ale z drugiej strony też świetne miejsce poza centrum miasta, w którym mógł w spokoju pracować artysta. Budynek został zaprojektowany przez architekta Einara Erlendssona, który rozpoczął plany już w tysiąc dziewięćset szesnastym.
Wtedy właśnie zaczęto budowę muzeum. Oficjalnie otwarto muzeum w dniu przesilenia letniego w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Tak jak już powiedziałam, był to najważniejszy islandzki rzeźbiarz i państwo ufundowało mu dom, który już za życia stał się właściwie muzeum dla jego dzieł i faktycznie na najwyższej kondygnacji, na najwyższym piętrze znajdziemy do dzisiaj apartamenty, w których pozostały meble i różne inne pamiątki, których używał rzeźbiarz za swojego życia, ale na dole znajduje się cała kolekcja rzeźb tego, tego artysty. Budynek został zaprojektowany w duchu eklektyzmu, a więc znajdziemy tam elementy klasycystyczne, ale też elementy romantyzujące. Sam budynek przypomina swego rodzaju fortecę i faktycznie bardzo dobrze pasuje do reszty urbanistyki miasta Reykjavik. Ta niezwykła budowla stanowi dzisiaj jedno z ciekawszych miejsc w Reykjaviku i również jest w samym centrum miasta. Znajduje się tuż obok kościoła Hallgrímskirkja i obok rozpoznawalnego pomnika Leifa Eriksona, ale w samym ogrodzie rzeźb znajdziemy też wiele prac właśnie Einara Jónssona, które zresztą znajdziemy też w innych punktach Reykjaviku i na całej Islandii. Muzeum Ásgrímura Jónssona. Ásgrímur Jónsson to może nie najbardziej rozpoznawalny artysta nordycki, ale bez wątpienia bardzo ważny malarz dla historii sztuki islandzkiej. Przy Bergstaðastræti siedemdziesiąt cztery w Reykjaviku znajduje się szary betonowy dom z czerwonym dachem. Choć znajduje się w nim wyjątkowe muzeum, można je łatwo pominąć, bo poza niewidoczną z daleka tabliczką na drzwiach żaden baner nie zaprasza nas do środka. Dom ten należał kiedyś do jednego z czterech pionierów sztuki islandzkiej, Ásgrímura Jónssona. Malarz mieszkał tu do śmierci, a jego niewielkie, dwupiętrowe mieszkanie zostało przekazane w testamencie państwu islandzkiemu. Dwa lata po jego śmierci powstało tu muzeum, obecnie oddział Listasafn Íslands. Kiedy wchodzimy do środka, to mamy wrażenie, że czas się tutaj zatrzymał, tak jakby jeszcze przed chwilą był tutaj artysta, pracował i mieszkał. Możemy tu oglądać zarówno oryginalne meble, jak i ekspozycję przygotowaną z dzieł, które znajdowały się w domu w dniu śmierci malarza. Natomiast w znajdującej się na piętrze pracowni podłoga wciąż poplamiona jest farbą, w rogu stoją kufry należące do Jónssona i używane przez niego przybory malarskie. Trudno wyobrazić sobie miejsce bardziej podkreślające pamięć wielkiego artysty. Niezwykłość tego doświadczenia podkreślają otaczające zwiedzających różnorodne prace, rysunki, akwarele, obrazy olejne. Ásgrímur Jónsson był znany przede wszystkim ze swoich pejzaży, ale też ze scen rodzajowych, bardzo często związanych z folklorem i mitologią islandzką.
Dzisiaj, podróżując po Skandynawii, znajdziemy wiele domów, muzeów, nie tylko artystów skandynawskich, ale też znanych pisarzy czy kompozytorów. Przy wspomnianym już jeziorze Tuusula znajduje się chociażby dom Jona Sibeliusa, czyli wspaniałego fińskiego kompozytora. Z kolei w Szwecji czy w Danii znajdziemy wiele domów, muzeów, pisarzy, takich jak na przykład Karen Blixen czy August Strindberg. Jeżeli macie w planach więc wakacyjne wyjazdy na północ, to pomyślcie również o odwiedzeniu tych ciekawych domów, muzeów, w których do dzisiaj możecie jeszcze poczuć ducha wielkiej sztuki. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat sztuki Północy, zapraszam na mój kanał Utulę Thule mówi o sztuce Północy, a także na stronę w w w kropka utulę thule kropka p l, na której pojawiają się ostatnio również teksty na temat muzeów. Pojawił się już tekst na temat Muzeum Sztokholmu, a także na temat muzeów narodowych. Zapraszam też na grupę Sztuka Północy na Facebooku, a także na mojego Instagrama, na którym przez miesiąc pokazywałam różne przykłady sztuki islandzkiej. Jeśli... <laughs> No ja zostaw, no ja zostaw, nie gryź tego. Jeśli zastanawialiście się, kto ostatnio robił tyle krzyku podczas poprzedniego naszego nagrywania, to jest to właśnie Noja, która właśnie próbuje gryźć mój... <laughs> Wszystko gryzie. Noja, pokaż się do kamery. Tam jest kamera. Dobra, uciekaj.